Burmistrz Kłodzka spotkał się z zaniepokojonymi rodzicami dzieci, które do czasu przed powodzią uczęszczały do placówki zlokalizowanej przy ulicy Grunwaldzkiej. Nowy rok szkolny za pasem, a remont przedszkola jeszcze się nie rozpoczął.
Przede wszystkim chcieliśmy się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja z naszym przedszkolem, kiedy dzieci tak naprawdę będą mogły wrócić do tego budynku, do którego są przyzwyczajone. No i jakie miasto prowadzi działania, żeby do tego doprowadzić, tak? No, zabrakło najbardziej to tej informacji, co kiedy się wydarzy. Ze względu na to, że trwa już to praktycznie cały rok szkolny, no to wydaje się to naturalne, że wszyscy rodzice chcą tego, żeby dzieci miały jak najbardziej komfortowe i bezpieczne warunki.
Chciałbym przeprosić rodziców za taką sytuację, ale no tutaj niestety przepisy związane z prawem zamówień publicznych no dość mocno nam pokrzyżowały plany. Wynika to między innymi też i z całej sytuacji tego obiektu, ze względu na to, że jeszcze w miesiącu marcu musieliśmy dosuszać ten obiekt, ponieważ wilgoć z dolnych partii, tych, która została zalana, poszła na górę, na pierwsze piętro i tam musieliśmy jeszcze dodatkowo dosuszyć ten obiekt, co też wydłużyło sam etap przygotowania inwestycji. W międzyczasie wykonywaliśmy dokumentację projektową, szczególnie elektryczną, wszystkie branżowe. No, obiekt jest wpisany w rejestr zabytków, więc też podlega konsultacji konserwatora. To też czas był na tą procedurę przewidziany i do zrobienia, co też zabrało około 2-3 tygodni czasu te wszystkie uzgodnienia i konsultacje z konserwatorem. No i rozpisaliśmy zaraz po przygotowaniu pełnej dokumentacji, po uzyskaniu pozwolenia na budowę natychmiast przetarg w miesiącu kwietniu został rozpisany przetarg. No i tutaj w ramach procedury przetargowej zgłosili się wykonawcy. Niestety wyłoniony wykonawca w trybie bezprzetargowym okazało się później, że nie spełnia kryteriów ze specyfikacji warunków zamówienia, a mianowicie nie dysponuje odpowiednim doświadczeniem w pracach nad obiektami zabytkowymi. No i kolejny wykonawca w kolejce zaskarżył to rozstrzygnięcie do Krajowej Izby Odwoławczej. My w międzyczasie oczywiście też unieważniliśmy to postępowanie, ogłosiliśmy kolejny przetarg i teraz terminowo będzie wyglądało to tak. Pod warunkiem, jeżeli wszystkie procedury przetargowe pójdą bez przeszkód i zgodnie z planem. 18 lipca chcielibyśmy wyłonić wykonawcę. Pod koniec tygodnia, ostatnim tygodniu lipca podpisać umowę z wykonawcą. W miesiącu sierpniu wprowadzić wykonawcę na budowę i zgodnie z umową, ze specyfikacją wykonawca będzie miał 5 miesięcy czasu na wykonanie tego zadania, czyli do grudnia 2025 roku. W międzyczasie tutaj ustaleniami mamy takie z rodzicami, że te obiekty, w których na ten moment znajdują się dzieci, czyli szkoła podstawowa numer 1, szkoła podstawowa numer 7 i Centrum Aktywności Lokalnej na dole, a szczególnie szkoły, te dwie szkoły. W przyszłym tygodniu zrobimy spotkanie z dyrektorami. Postaramy się jeszcze bardziej uergonomicznić cały ten proces przeprowadzenia dzieci do szkoły, do przedszkola, przebywania tych dzieci w tym przedszkolu.
Wiemy, że remont nie zakończy się w przeciągu najbliższych kilku miesięcy i we wrześniu dzieci nie wrócą, więc proste sprawy na zasadzie dostosowane do ich wzrostu toalety, odpowiedniej klasy, odpowiedniej wielkości. Obiektywne warunki są takie, że miasto, wiadomo, nie miało wpływu na powódź, ale mogło mieć wpływ na to, żeby trochę szybciej doprowadzić budynek do używalności. Najważniejsze to jest to, że tak naprawdę z mojej strony, z mojej perspektywy, to, że dostaliśmy deklarację co do tego, co będzie zrobione, żeby dostosować, i informację o tym, jaki jest aktualny status remontu, który ma zostać przeprowadzony.
Jak zapewnia burmistrz Kłodzka Michał Piszko, podejmie on wszelkie działania, by remont skończył się do końca bieżącego roku i aby w styczniu rodzice mogli przyprowadzić swoje dzieci do nowo wyremontowanego przedszkola wraz z placami zabaw.